W miniony weekend byliśmy świadkami wielu manifestacji na ulicach polskich miast w obronie spuścizny Jana Pawła II. Dziś rozpoczynamy Wielki Tydzień. Można powiedzieć, że bardzo ciekawy kontekst zyskał ten czas przed tegoroczną Wielkanocą. O tym między innymi na progu Wielkiego Tygodnia porozmawiamy z włoskim księdzem, doktorem Matteo Campagnaro, obecnie sekretarzem kardynała Nycza, który od ponad 20 lat przebywa w Polsce. Na wstępie nie mogę nie zapytać, jak ksiądz znalazł się w naszym kraju? To raczej nie jest typowy kierunek, że włoscy księża przyjeżdżają do Polski. Raczej to polscy księża zawsze wyjeżdżali do Włoch.
Tak, owszem. <laughs> Ja witam wszystkich słuchaczy. Tak, ja rzeczywiście <clears throat> przyjechałem do Polski ponad 21, będzie 22 lata w tym roku, po maturze, bo skończyłem takie seminarium, które jest w Warszawie, się nazywa Seminarium Redemptoris Mater. To są seminaria, pierwszy założył Jan Paweł II w 1987 roku w Rzymie, a później powoli powstały w różnych miastach świata. Kardynał Glemp wtedy był piąty na świecie, który zakładał takie seminarium w Warszawie w roku 90. To seminaria, które są misyjne, diecezjalne, czyli księża, którzy kończą te seminaria, są inkardynowani do danej diecezji, misyjne, my jesteśmy jakby powołani na misję, i międzynarodowe. Dlatego jeżeli człowiek czuje, chłopak czuje powołanie do takiego seminarium, musi być gotowy jechać na cały świat. I dlatego ja zostałem jakby posłany wtedy jako młody chłopak do Polski. I tutaj zacząłem uczyć języka i tak dalej, i tak dalej. Skończyłem studia i już jestem.
To można powiedzieć, że ksiądz jest włoskim misjonarzem w Polsce?
<laughs> Może, można tak powiedzieć, owszem. Mimo że po tym seminarium jedziemy później na cały świat, nasi księża są rzeczywiście już w całym świecie, nie tylko w Rosji, w Ukrainie, w Kazachstanie, ale i w różnych krajach świata. Dlatego w pewnym sensie tak, każdy ksiądz jest misjonarzem w końcu, więc możemy tak powiedzieć.
Wielki Tydzień to jest czas już takich ścisłych przygotowań do świąt wielkanocnych. W Polsce, w archidiecezji białostockiej można powiedzieć, że ten czas ma wciąż duchowy charakter. A jak to jest we Włoszech? Czy Wielkanoc ma tam także przede wszystkim religijny charakter?
Tak, przede wszystkim my się spotkamy, ja mówię do waszego <laughs> radia właśnie dlatego, że miałem rekolekcję akurat kilka tygodni temu tutaj w Białymstoku, w jednej z parafii i byłem mile zaskoczony obecności ludzi, też wdzięczności, też jak słuchają i tak dalej. Naprawdę wyjeżdżam z Białegostoku z pełnym bagażem dobrych doświadczeń i widziałem, że tu rzeczywiście jest życie religijne bardzo, bardzo mocne. Ja pochodzę spod Wenecji, nasz region Veneto. Nasz region jest takim Tarnowem, że tak powiem, Białostokiem włoskim, czyli rzeczywiście jest religijny jest bardzo jako region. Oczywiście we Włoszech Jak na Zachodzie pewne procesy sekularyzacji nastąpiły już wcześniej, to co powoli dochodzi do Polski, ale to nie oznacza, że nie przeżywamy religijnie. Ja mam to szczęście, że moja rodzina jest rodziną religijną i tak dalej, więc u nas zawsze się to przeżywało bardzo, bardzo, bardzo intensywnie, bardzo mocno. Ale ogólnie patrząc, rzeczywiście jeszcze u nas, przynajmniej na mszy Wigilii Paschalnej albo w pierwszy dzień świąt, ludzie chodzą do kościoła. To muszę powiedzieć, że większość jeszcze jest obecna i tak dalej, więc nie jest tak sekularyzowany czy skomercjalizowany, <laughs> jak się wydaje. Nie, nie, muszę powiedzieć, że też przeżywają w sposób religijny te święta.
W miniony weekend na ulicach polskich miast, także w Białymstoku, odbyły się manifestacje związane z rocznicą śmierci Jana Pawła II, pokazujące przywiązanie ludzi do papieża, wciąż trwające przywiązanie. Jak ksiądz ocenia to, z czym się zetknęliśmy w ostatnich tygodniach? Można powiedzieć taką wzmożoną kampanię medialną wymierzoną w papieża i też reakcję Polaków.
Znaczy, ja muszę powiedzieć, że ja pochodzę z Włoch, mimo że jestem wiele lat w Polsce, więc mam oczywiście znajomych we Włoszech i tak naprawdę muszę powiedzieć na całym świecie. I muszę powiedzieć, że jako Włoch byłem bardzo zaskoczony. I też jak dzwonili do mnie ludzie z całego świata, mówię, co wy Polacy robicie z tym Janem Pawłem II? Wszędzie go kochają i tak dalej, a wy szukacie rzeczy, które nie mają żadnego wpływu i sensu, żeby niszczyć takie figury. I rzeczywiście to była moja pierwsza reakcja. Mówię, że Polacy tak <laughs> traktują Jana Pawła właśnie w swoim kraju, był dla mnie zaskoczeniem. Dla mnie jest oczywiste, że to są pewne ataki, czy ataki na Kościół i tak dalej, które są jakby naturalne, związane z tym, że Kościół jeszcze w Polsce ma coś do powiedzenia. Gdyby nie miał nic do powiedzenia, chyba by tych ataków nie było. I dlatego to, co mnie zasmuca bardzo, jest to, że Jan Paweł II został wykorzystany politycznie. Że używamy Jana Pawła II jak się mówi, pałkę do bicia jedni na drugich.
Pałki.
I to jest bardzo smutne, że on stał się niestety z powodu, moim zdaniem, nierozsądnych działań pewnej części naszego społeczeństwa wykorzystany w ten sposób i pokazany w ten sposób, więc to jest bardzo smutne. Z drugiej strony się cieszę bardzo, że w ten sposób Polacy pokazali, że jednak jest to przywiązanie, że jednak Jan Paweł II jednak był wielkim człowiekiem. Jednak rzeczywiście dużo zrobił w swoim życiu i dużo wpłynął na Polskę. Ja myślę, że ci, którzy go atakują, by go nie atakowali, gdyby nie było Jana Pawła II. Może byśmy jeszcze byli pod komunistami, gdyby nie on.
Jak ksiądz ocenia, czy to będzie szansa dla Polaków na odnowę Kościoła i głębszą refleksję nad tym, co chciał przekazać nam Jan Paweł II?
Tak, to może, myślę, że to będzie okazja, ponieważ rzeczywiście też rozmawiając z różnymi Polakami, no, wiele lat mieszkam tutaj, wszyscy kochają Jana Pawła II, ale co on powiedział, co on napisał, to mało kto wie. Znaczy, ogólnie oczywiście mówię, ludzie mało pogłębiali wiedzę o Janie Pawle II. Jan Paweł II został takim dobrym dziadkiem, który je kremówki i tak dalej, i taką wizję bardzo spłaszczoną. Dlatego myślę, że wraca do jego nauczania, to byłby bardzo, bardzo pożyteczne, bardzo ważne. Nie tylko dla tych, którzy studiują teologię czy dokumenty papieskie, ale dla wszystkich. Wraca do tego, co mówi, bo naprawdę mówi o rzeczy, które jestem pewny, że za 50-100 lat będą wracać do Jana Pawła II.
Miejmy nadzieję, że rzeczywiście się tak stanie.
Tak.
Dziękuję bardzo. W naszym studiu na progu Wielkiego Tygodnia gościem był ksiądz dr Matteo Campagnaro.
Dziękuję bardzo. Szczęść Boże.